Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu o naszych skarbach z Zapiecka. Kto z nas nie lubi miodu? Piękny, złocisty kolor miodu lub ciemny kolor spadziowy. Są różne gatunki właśnie miodu. Tutaj na terenie naszych, naszych miejscowości, w naszej gminie jest dość dużo pszczelarzy, także pszczelarstwo już tutaj od wieków istnieje na terenie naszej gminy i właśnie pszczoły pracowicie pracują, dostarczając miodu. Dzisiaj chciałem zaprezentować taki eksponat z naszej gminy, jakim był podkurzacz do okadzania uli z pszczołami. Także żeby ten miód z, tej, z tego ula wyjąć, trzeba było te pszczoły czymś okadzić, je uspokoić. I do tego służył właśnie podkurzacz. Jest tam w środku taka e, krateczka, na której kładło się specjalne składniki ziół e, do okadzania i okadzano właśnie e, te pszczoły, żeby, żeby były senne, żeby można było e, wybrać te e, ramki z miodem. Dziękuję za uwagę.